Z Ewangelii według Świętego Jana. W czasie ostatniej wieczerzy Jezus, podniósłszy oczy ku niebu, rzekł: Ojcze, nadeszła godzina. Otocz swego Syna chwałą, aby Syn Ciebie nią otoczył i aby mocą władzy udzielonej Mu przez Ciebie nad każdym człowiekiem dał życie wieczne wszystkim tym, których Mu dałeś. Ja za nimi proszę, nie proszę za światem, ale za tymi, których Mi dałeś, ponieważ są Twoimi. Ja im przekazałem Twoje słowo, a świat ich znienawidził za to, że nie są ze świata, jak i ja nie jestem ze świata. Nie proszę, abyś ich zabrał ze świata, ale byś ich ustrzegł od złego. Oni nie są ze świata, jak i ja nie jestem ze świata. Uświęć ich w prawdzie. Słowo Twoje jest prawdą. Jak Ty mnie posłałeś na świat, tak i ja ich na świat posłałem. A za nich ja poświęcam w ofierze samego siebie, aby i oni byli uświęceni w prawdzie. Nie tylko za nimi proszę, ale i za tymi, którzy dzięki ich słowu będą wierzyć we mnie, aby wszyscy stanowili jedno, jak Ty, Ojcze, we mnie, a ja w Tobie, aby i oni stanowili w nas jedno, by świat uwierzył, że Ty mnie posłałeś. I także chwałę, którą mi dałeś, przekazałem im, aby stanowili jedno, tak jak my jedno stanowimy. Ja w nich, a Ty we mnie. Oby się tak zespolili w jedno, aby świat poznał, że Ty mnie posłałeś i że Ty ich umiłowałeś, tak jak mnie umiłowałeś. Ojcze, chcę, aby także ci, których mi dałeś, byli ze mną tam, gdzie ja jestem, aby widzieli chwałę moją, którą mi dałeś, bo umiłowałeś mnie przed założeniem świata. Ojcze sprawiedliwy, świat Ciebie nie poznał, lecz ja Ciebie poznałem i oni poznali, że Ty mnie posłałeś. Objawiłem im Twoje imię i nadal będę objawiał, aby miłość, którą Ty mnie umiłowałeś, w nich była i ja w nich.
Dzisiaj mamy piękne święto Jezusa Chrystusa, najwyższego i wiecznego kapłana. To święto ustanowił papież Benedykt, szczególnie w roku kapłańskim przypominał godność kapłańską, przypominał o tym, że Jezus Chrystus jako jedyny, wieczny, najwyższy kapłan, jedyny kapłan, jedyny pośrednik między człowiekiem, ludźmi a Bogiem, na ostatniej wieczerzy przekazał pewną władzę, pewną chwałę, moc Boga A mianowicie uobecnianie Boga na ołtarzu eucharystycznym, na mszy świętej. Powiedział do apostołów, do tych dwunastu, to czyńcie na moją pamiątkę. I to mają czynić, czynić Eucharystię. I apostołowie, ich następcy uczestniczą w tym właśnie kapłaństwie Jezusa Chrystusa. Kapłaństwo to sacerdos, jak mówimy po łacinie, święty dar. Dar, który pozwala nam zjednoczyć się z Bogiem. Kapłan to ten, który jest wstawiennikiem. Pan Jezus wstawia się za nami. Pan Jezus przez swoje człowieczeństwo nasze człowieczeństwo łączy z bóstwem, z Bogiem. I tym darem kapłańskim, tym, tym taką misją łączenia ludzi z Bogiem, wstawiania się za nimi, ofiarowywania siebie, taką misją podzielił się ze swoimi apostołami. Ale żeby apostołowie mogli pójść na cały świat i aż do skończenia świata sprawować Eucharystię, musieli się podzielić taką właśnie władzą, taką mocą i podzielili się przez włożenie rąk, przez sakrament święceń. Sakrament święceń biskupich, święceń prezbiteratu i następcy apostołów przez tak zwaną sukcesję nieprzerwanie przekazują tę władzę, władzę misji kapłańskiej. Żyjemy w czasach, w których bardzo często mówi się źle o kapłanach, wyciąga się różne grzechy kapłanów, więc to jest bardzo dobry czas, żeby to wszystko ofiarowywać Panu Jezusowi, jedynemu, wiecznemu i prawdziwemu kapłanowi, który udziela jakby ze swojego kapłaństwa tym, których sam chciał, wybrał. No niestety też w gronie wybranych był Judasz i do dzisiaj można się spotkać, że nie wszyscy są wierni Chrystusowi. Dlatego, moi drodzy, módlmy się szczególnie dzisiaj za różnych, za wszystkich kapłanów, ale szczególnie za tych, którzy przeżywają różne kryzysy, pogubili się, potrzebują wsparcia, żeby mogli na nowo odkryć swoją najpierw tożsamość, godność. Jan Paweł drugi, kiedy napisał adhortację Pastores dabo vobis, pasterze daję wam, w tejże adhortacji określał dzisiejszy świat, że jest takim światem, gdzie kapłaństwo traci swoją tożsamość. Wielu kapłanów odeszło z kapłaństwa. Liczy się nawet, że może ponad sto tysięcy kapłanów przez ostatnie pięćdziesiąt lat mogło odejść z kapłaństwa.
Możemy dzisiaj też prosić Pana Boga o to, aby powoływał nowych świętych kapłanów do służby ołtarza, służby Bogu i ludziom. Było mi dane od poniedziałku być w seminarium Ojców Salwatorianów w Bagnie, to jest za Wrocławiem, koło Wrocławia. I w tym czasie, w tym dniu, kiedy rozpoczynałem taki dzień skupienia dla tych młodych seminarzystów, dowiedziałem się, że właśnie we Wrocławiu ksiądz Ireneusz został ugodzony nożem w klatkę piersiową, kiedy szedł odprawiać mszę świętą. To był taki znak dzisiejszych czasów. Coraz większa jakaś niechęć, agresja do kapłanów, do sutanny, do tego, co święte. Dzisiaj może rzeczywiście jeszcze bardziej potrzeba nam, księżom, takiego ducha męstwa, żebyśmy się nie wycofali, nie ukrywali, bo zły duch robi wszystko, żeby nas przestraszyć, żeby nas jakby poszufladkować, żeby wrzucić do jakiejś przestrzeni bezpiecznej, tylko tutaj na ziemi, ale tutaj będzie przestrzeń pewnej kolaboracji ze światem. Musimy sobie uświadomić, że jeżeli Jezusa Chrystusa prześladowali, to i nas prześladować będą. Prześladować też rzeczy święte, tak jak Boże Ciało, procesja Bożego Ciała, czy msza święta. To miało miejsce, jak widzieliśmy, i we, w Gdańsku, i we Wroc- i Warszawie. Moi drodzy, dziękuję Wam za Waszą modlitwę, za Wasze wsparcie. Niech Pan Bóg Wam wszystkim błogosławi. Niech w ten dzień Chrystusa, Najwyższego i Wiecznego Kapłana, to Jego błogosławieństwo Wam towarzyszy. Pan z Wami. Niech Was błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.